Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich na kolejnym odcinku z serii filmików edukacyjnych i dziś pokażę Wam, jak wprowadzić obciążenie ruchome na przykładzie takiej prostej belki wolno podpartej. Więc zacznijmy. Żeby wprowadzić obciążenie ruchome, klikamy na obciążenie, dalej obciążenie specjalne i następnie ruchome. Pierwszym krokiem to jest definicja naszego pojazdu. Klikamy sobie tutaj nowy. Nazywamy go, nie wiem, jeden, dwa, trzy. I mamy coś takiego. Ja sobie te siły skupione sprowadziłem do dwóch o rozstawie jeden przecinek dwa metra i wartość tej siły wynosi dwieście dwadzieścia kilonewtonów. Więc tak, wybieramy sobie tutaj siła skupiona, wartość siły dwieście dwadzieścia przecinek dwadzieścia pięć. Tego na razie nie zmieniamy. Wybieramy kolejną siłę. Ta sama wartość. I teraz tak. My mamy te siły o rozstawie jeden przecinek dwa metry, więc tutaj wpisujemy jeden przecinek dwa. I tak się prezentuje nasz pojazd. Dodajemy, zamykamy. Jakoś też trzeba nazwać nasz przypadek. Nazwijmy go ruchome. Kolejny krok to definicja trasy. Klikamy definiuj i zakładając, że nasz pojazd będzie stopniowo wjeżdżał na ten most, że najpierw pojawi się tutaj jedna siła skupiona, a później druga, to zaczynamy poza, poza belką. Więc tak, tutaj też poza belką i też zakładamy, że nasz pojazd może poruszać się w dowolnym kierunku. Wracamy. Zastosuj. Zostaje nam tylko krok, żeby wykresy później wyglądały w miarę prosto i bez żadnych skoków, to tutaj sobie zalecam wpisać krok zero jeden, a kierunek obciążenia wygląda tak, dlatego że to jest X, to jest Y, a nasze obciążenie działa na kierunku Z i też na minusie, bo działa w dół. I klikamy zastosuj. Odpalamy sobie obliczenia. Wchodzimy w wykresy na prętach. Od razu karteczki.
I siła F Z. Wybieramy przypadek ruchome plus, normalizuj i tak właśnie wygląda wykres sił poprzecznych, a tak wygląda wykres momentów zginających. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i będzie przydatny. Jeżeli macie jakieś pytania czy propozycje, to zapraszam do sekcji komentarzy. A ja będę się żegnał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.